Siema. Na starcie zabieramy się za ulepszenie talizmanu błyskawic. Jest to rzecz dla mnie niezbędna, żeby latać silnego Alastora, czyli w skrócie, żeby farmić 50 wonów w kilkanaście minut. Generalnie talizman wchodzi bardzo ciężko na pełne plusy, czyli na przykład 30, 40, 120. Od 1 do 6 wchodzi łatwo, od 7 do 9 gorzej, a na pełny plus no wchodzi, można powiedzieć, tragicznie. Po ulepszeniu takiego talizmanu do plus 200 będzie on zwiększał nam damage dwukrotnie, to znaczy, że gdy postać bije załóżmy 50k, będzie biła około 100k. No i kolejna partia magików. Jak sami możecie zauważyć, wchodzi to tragicznie, ale no dobre tyle, że ulepszyło pomyślnie. A teraz wytwarzanie wężowych ostrzy. Jest to broń znacznie lepsza od Zodiaka, ale wytwarza się bardzo ciężko, bo jest mega dużo pola bonusów. Alternatywnym sposobem na zdobycie wężowych broni jest otwieranie szkatułek silnego Alastora. Jak sami możecie zauważyć, to jest tak naprawdę wszystko albo nic, bo albo wejdzie nam perf, albo nie, no bo kto będzie ulepszał jakieś ostrze z kradzieżą PE. Tutaj było bardzo blisko, maksymalne potwory, maksymalne umy i maksymalny pierwszy bonus. Niestety pierwszy bonus nie jest średnimi wrażeniami, więc broń jest do miksu.
Zdecydowałem się zakupić ostrze, 4 średnie, 1 potwory, 1 omdlenie i będzie to ostrze przejściowe. W przyszłości po prostu będę wymieniał je na perfa. Ulepszanie takiego ostrza wiąże się z ogromnymi kosztami. Główne ulepy to kamienie z plusem i bez. Ich cena oscyluje w granicach około 20 kk i 60 kk za sztukę. Przykładowo koszt ulepszenia tej broni na plus 6 kosztuje 25 wonów, natomiast na plus 14 jest to koszt około 50 wonów. No i próba na plus 7 podręcznikiem Kowala. Niestety nie powiodło się. No i ulepszamy podręcznikiem na plus 6. A i niestety spaliło. I na plus 5. No i niestety spaliło. No. Ostrze jest plus 3. Ulepszamy na plus 5. Weszło. Kolejna próba na plus 6. I nie siadło. Ale od razu wracamy na plus 5. Próba na plus 5. Siadło. I na 6. Siadło. Na plus 7 zdecydowałem się klikać magicznymi kamieniami. Pierwsza próba niestety nie wyszło. Druga próba. Niestety. Trzecia próba. No i siedzi gitara. No i zdecydowałem się rzucić jeszcze 3 magiki na farta na plus 8. Pierwszy spaliło. Drugi też spaliło. No i trzeci niestety również spaliło. No i teraz miksowanie ostrza. Bony, jakich szukam, to 10 szycia, 20 diabły albo 10 szycia i 12 inta.
No i przyszedł czas na wyniki konkursu. Na szarfę 19%. Zwycięzcą zostaje gracz o niku Carleon. Dodatkowo od siebie do szarfy wrzucam w ramach bonusu łuk wężowy, średnie potwory i obrażenia umiejętności.
A tutaj jeszcze kilka słów o kolejnym konkursie. W sumie to takim samym jak w poprzednim odcinku. Te same zasady, standardowo jedna osoba wygrywa, do wygrania jest talizman ognia. No i co? Łapka w górę, komentarz ze swoim nickiem z gry. Dokładnym najlepiej, bo ja to pocztą będę wysyłał, żeby każdy to otrzymał. No i subskrypcja, nie? Nara!